No nie mierzyłem, panie Adrianie. Panie N W D, tam nie należy tego pionka oddawać. Trzeba zbić na D pięć. Pan sobie zanotuje. Wszyscy sobie, kochani, zanotujcie, tam trzeba zbić na D pięć. Co to za debiut? Cóż to jest za debiut? I to trzeba bić hetmanem. <clears throat> Okazuje się, że nie trzeba bić hetmanem. <clears throat> Pan Szachuś. <clears throat> Ojejku. Tak intuicyjnie gram, na pionka napadłem. Tak intuicyjnie na pionka napadłem. I konia miałem do zabicia. Konia miałem do zabicia. Pan Szachuś. I roszuje. Panie Maksiu, co pan tak szybko gra? No i teraz zrobię długą roszadkę. No, kończymy to powoli, bo się dziesiąte robi. Panie Maksiu, pan tu zaszalał.
Jeszcze goniec wisi. A nie można roszady zrobić. A teraz grożę zbić gońca i przyjść drugą wieżyczką, mówiąc o tym, że konikiem też grożę na F dwa przyjść. I hetmana w obronie. Na B dwa wisi. Panie Maksiu. Chwatit. No, dziękuję, panie Maksiu. I, i gram ostatnią z panem hetmanem.